Takie wrzaski, piski, co tutaj się dzieje? Halo? Wesele jest? A kto tutaj się żeni? Kto to? Co to? To jest ta winowajczyni? Jak pani ma na imię? Marzena. A ten drugi sprawca? Jest. Czy nie da się ciszej, kochani? Ja tu przyjechałem z dalekich krajów, śpiewam u góry, a tutaj tańce, hulanki, swawole. Pijecie alkohol? No jeszcze by tego brakowało. Jak się bawicie? Super. Kochani, a chcecie się nauczyć yy, nowych tańców? Super, no to fajnie. Zapraszam, kochani, was tutaj na tą linię, tutaj, na, w moją stronę, wszystkich, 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 ciocie, wujków, sąsiadów. Super wyglądacie w tych kapeluszach. Zapraszamy na drugą stronę, zatańczymy. No dobrze. Organista jest gotowy? Nie ma organisty? Organista jest gotowy, ale jeszcze sprawdzimy, kochani, z wami łączność, czy nas dobrze słychać i tak dalej. Yy, ja mówię wesele, państwo odpowiadacie. Hej, wesele? Wesele? Wesele! Teraz sprawdzamy manualnie, czy, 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 czy mamy dobrą łączność, że tak powiem. Pomachajmy Telewizji Polskiej. Pomachajmy. Dobrze, teraz tak, prawa ręka do góry i robimy taki, wkręcamy, wkręcamy, wkręcamy żaróweczki. Lewa. Jest dobrze. Czy pan organista jest gotowy na music? No to spróbujmy. Hops.
강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 있는 여자.
Uwaga. Chodźcie za mną. Machamy.
낮에는 너만큼
I wracamy, i wracamy. Ale to ja się pobawić. Uwaga. Uwaga. Kręcimy piruety. Jesteście niesamowici. Uwaga. Wszyscy uwaga, na dół, na dół, na dół. Będzie power. Wszyscy, wszyscy. Uwaga. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery i na konika. I uwaga. Teraz coś takiego utrudnimy. W drugą stronę. Przeciągamy się.
Myjemy szyby. Umyjmy te szyby, bo są brudne. A teraz będziemy sięgać marchewki, uwaga. Pozdrawiamy pamiętajmy, że Polską z panią, proszę bardzo, o jest. Uwaga, rączki do góry. I uwaga, uwaga, będziemy lecieć do góry. Jesteście gotowi? Uwaga, niżej, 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 niżej. Kucamy, kucamy. Hop, hop, hop. Hopsa. Od razu widać, kto jeździ na koniku. Teraz coś takiego. I młyneczek. Chodźcie za mną. Hops. Jedziemy. Niżej, niżej. I na konika. Jadą. Jadą, świetnie jadą.
Nie ma.
Hej, super. Jak się podobało? Jeszcze coś? Jeszcze coś próbujemy? Jeszcze raz, kochani, ustawcie się, teraz będzie coś zupełnie mocnego.